Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Porsche Panamery. I to jest najnowsze, trzecie wcielenie, czyli trzecia generacja Panamery o kodowym oznaczeniu 972. Poprzednik to 971, a pierwsza to 970. Co więcej, testowana Panamera ma podstawowy silnik plus napęd na wszystkie koła. Zapraszam na test. Wizualnie Panamera moim zdaniem wyładniała. To znaczy, tu jest taki trend, że z generacji na generację wygląda coraz smuklejszą i w moim odczuciu ładniejszą. Pierwsza generacja, zwłaszcza z tyłu, no kompletnie nie przypadła mi do gustu. Była po prostu brzydka. Druga generacja była już dużo smuklejsza z tyłu, zresztą tak samo jak i trzecia. W zasadzie to z zewnątrz, jakby mi ktoś powiedział, że ta testowana sztuka, ta trzecia generacja, to jest odświeżona druga generacja, to bym uwierzył. Teraz widzicie na ekranie dwie generacje i różnice to naprawdę szczegóły. No ale tak czy inaczej, podoba mi się wizualnie nowa Panamera, chociaż nie w każdej konfiguracji. Przykładowo, testowana sztuka miała brzydkie felgi z takimi jakby aerokapslami, z tym, że to nie jest plastik, tylko tak cała felga jest zabudowana. Moim zdaniem wygląda to źle i nie pasuje do Panamery. I to są już opcjonalne 20-calowe felgi, bo w podstawie są 19. I jak widzicie, da się wybrać dużo ładniejsze wzory. A, i auto ma niezłe walce na tyle, bo opona to aż 315, niezła szerokość. Druga sprawa to spoiler, który mam wrażenie, że jak jest wysunięty, to też poprawia prezencję Panamery. W ogóle tutaj się po prostu podnosi, a w innych odmianach, na przykład GTS, podnosi się i rozsuwa na boki i tam to wygląda jeszcze lepiej. Ostatnią rzecz, jaką możemy zrobić, i to jest wyposażenie standardowe, to nieco obniżyć Panamerę. Tak, każda nowa Panamera ma pneumatyczne zawieszenie. Auto na najniższym położeniu ma 12 cm prześwitu, czyli teoretycznie nadal nadaje się do jazdy na co dzień. W przypadku jakichś większych przeszkód możemy zwiększyć prześwit do 14 cm. Swoją drogą, fajny bajer to możliwość zapisania miejsca, w którym auto ma się zawsze podnosić. Przykładowo, możemy to zapisać przy naszym wjeździe do garażu, tak żeby zawsze auto się samo wtedy podnosiło, bo to jest zapisane po GPS-ie. Sprytne. To, co mi się też podoba w Panamerze, to wzory świateł i to zarówno z przodu, jak i z tyłu. Z tyłu jest listwa świetlna, czyli pasek LEDowy przez całą szerokość. Ja wiem, że różne są opinie o takim oświetleniu, ale moim zdaniem pasuje to do Panamery. To, co też pasuje, to ładny wydech z czterema końcówkami oraz prawdziwe wyloty powietrza po bokach. A, jeszcze wracając do wydechu, to jak widzicie, jest on w pełni zabudowany i widać, że ma klapki. I to jest też sportowy wydech i to jest opcja, ale to są tylko same sportowe końcówki. Jakby ktoś chciał, to w opcji jest też cały sportowy wydech. Podstawowy wydech nie ma czterech rur, tylko mamy na stronę takie duże rury. Cztery rury wyglądają moim zdaniem lepiej, ale jak one brzmią, posłuchamy później. Teraz pora na resztę wymiarów. Długość Panamery to aż 5 metrów 5 cm, szerokość to 1,94 m, a wysokość to od 1,40 m do 1,42 m w zależności od ustawienia zawieszenia. Rozstaw osi to 2 metry 95 cm.
Czyli auto jest naprawdę duże, no ponad 5 metrów. Pora więc na bagażnik, który jest całkiem praktyczny, bo Panamera to nadwozie typu liftback, czyli podnosi się klapa razem z szybą. Kufer ma 494 litry. I jak widzicie, jest dość wysoki próg załadunkowy, ale za to jest też wysoka, czy tam raczej głęboka dziura pod podłogą, gdzie można schować jakieś przedmioty. Są też boczne przegródki, siatki mocujące, zaczepy do pasów transportowych, gniazdo pod zapalniczkę oraz niestety nie ma haczyków na zakupy. Bagażnik można to powiększyć, co robimy z poziomu kabiny i co wcale nie jest takie oczywiste, bo auto jest czteroosobowe, ale i tak kanapa się kładzie. I co więcej, kładzie się niemal idealnie na płasko. Miło. Miło to jest z tyłu, gdzie pora usiąść. I tak jak mówię, Panamera w podstawie jest czteroosobowa. W sumie tak jak nazwa tej sztuki mówi, Panamera 4, ale w opcji auto może być pięcioosobowe. W opcji może też mieć takie nakładane poduszki i to jest opcja, która idzie w parze z herbami Porsche na zagłówkach. I takie herby i poduszka kosztują ekstra 3581 zł. Jak widzicie, miejsca jest wystarczająco, ja mam 186 cm wzrostu i jest trochę miejsca na głowę i nieco więcej na nogi. Na głowę byłoby więcej, gdyby nie ten szklany dach. W podstawie też nie ma czterostrefowej klimatyzacji, czyli nie ma panelu na tył. I co ciekawe, w podstawie są normalne nawiewy z tyłu, czyli normalnie sterowane z tyłu z poziomu nawiewów, bo Panamera ma sterowane elektrycznie, czyli na ekranie pokazujemy, gdzie ma wiać, co moim zdaniem jest przerostem formy nad treścią. Poza tym z tyłu, jak widzicie, jest podłokietnik, dodatkowy schowek, złącza oraz na tym ekranie od klimatyzacji da się sterować funkcjami auta. Nie mogłem odszukać tej opcji w konfiguratorze i nie mam pewności, czy ona jest zawsze w pakiecie z klimatyzacją, czy raczej jak wybierzemy opcję pakietu ekranu dla pasażera. No ale tak jak widzicie, ten ekran z tyłu działa dość wolno. Z tyłu są też niezłe materiały, poza klamkami, bo te są plastikowe, co moim zdaniem w takim aucie nie przystoi. Wskakujemy na przód. I tu jak zawsze w Panamerze lubię sposób działania drzwi, które zatrzymują się w miejscu, w którym zatrzymujemy ruch. Czyli nie pracują skokowo, tylko tak idealnie płynnie. Kolejna super rzecz to fotele. Te, nie dość, że wyglądają rewelacyjnie, to są bardzo wygodne. I to jest podstawowy fotel w opcją sportowe, gdzie mają jeszcze lepsze trzymanie boczne. A i jak chcecie Isofixa po stronie pasażera, to to też jest opcja 927 zł ekstra. Jak widzicie, kierownica jest też sterowana elektrycznie, a Porsche klasycznie odpalamy po lewej stronie. Ach, coś tam gada. Pora jednak teraz na deskę rozdzielczą.
No i tutaj są największe zmiany względem poprzedniej generacji. Po pierwsze, zegary już tylko w pełni cyfrowe. Po drugie, drążek zmiany biegów przeniesiony wyżej jest taki malutki. A po trzecie, opcjonalny dodatkowy ekran dla pasażera. I jak dla mnie 3 razy zmiany na minus. Bo teraz widzicie poprzednika, który miał piękne, klasyczne zegary, fajny drążek zmiany biegów i ten ekran też jest zbędny dla pasażera. Chociaż na szczęście, nowa deska nadal ma klasyczny układ i jest w miarę czytelna. Zegary, choć są cyfrowe, to mają klasyczne motywy i możemy je lekko modyfikować, więc za to plus. Ekran dla pasażera, to tak jak mówiłem, to jest opcja, więc tego nie trzeba brać i bardzo dobrze. Ja kompletnie nie rozumiem, po co komuś mogłoby to być potrzebne, zwłaszcza na środku jest zwykły ekran. A, jeszcze jedna zmiana to ten starter. Nadal jest po lewej stronie, ale teraz jest przycisk, a wcześniej było pokrętło, tak jakby był na stałe kluczyk. To poprzednie rozwiązanie miało zdecydowanie więcej stylu i charakteru. Chociaż nie można powiedzieć, bo nowe wnętrze wygląda jeszcze bardziej nowocześnie. Nie wiem tylko, czy tego klienci oczekują, ale faktycznie wygląda nowocześnie. Nadal mamy przyciski na środkowym tunelu, które są takie haptyczne, bo tutaj tak jakby cała płytka się rusza. Miło, że wciąż też są oddzielne przyciski od klimatyzacji i to są już fizyczne przyciski. Tak jak mówiłem, nie rozumiem za to po co aż tak skomplikowano nawiewy i ich kierunek, bo to się robi na ekranie zamiast klasycznie za pomocą kratek od nawiewu. Na szczęście same ekrany działają bardzo szybko, płynnie i są intuicyjne. Mają też ładną rozdzielczość i grafiki. Od zawsze też lubię w Porsche zegarek na szczycie, czyli element pakietu Sport Chrono, gdzie możemy na przykład włączyć stoper, jak wpadamy na tor. Co prawda, Panamera to nie jest auto torowe, ale i tak to jest fajny akcent. No i wraz z pakietem Sport Chrono dostajemy też tryby jazdy, m.in. Sport Plus i dostajemy też Sport Response, czyli auto momentalnie na 10 sekund jest już uzbrojone w jak najszybsze ustawienia, najniższy bieg jest od razu gotowe do ataku, czyli do wyprzedzania. Dostajemy też wtedy jeszcze procedurę startu, której w podstawie Panamera nie ma. W ogóle to pokrętło na kierownicy jest świetne. Sprawdźmy więc, czy materiały też nadal są świetne. No cóż, jest piano black na tunelu środkowym, które jest już mocno porysowane, wypalcowane i zakurzone i niestety na górze ta ramka skrzypi. Podczas jazdy jest oczywiście idealna cisza. No i z przodu też są te plastikowe klamki, no to jest słabe. A, i to zarysowanie na górze, po lewej stronie na skórze, to raczej ktoś to zahaczył. Dobra, to teraz schowki, a potem zaglądamy pod maskę.
A pod maską, tak jak mówiłem, jest podstawowy silnik, czyli jest to 2.9 V6 biturbo o mocy 353 koni. Jest to silnik znany m.in. z Audi, chociażby modelu RS4 czy RS5. Co więcej, testowana Panamera to model 4, czyli podstawowy silnik z napędem na 4 koła. Podstawa ma napęd tylko na tył. I Panamera 4 robi setkę w 5 sekund bez pakietu Sport Chrono oraz 4,8 sekundy z pakietem. I ten lepszy czas to jest tylko i wyłącznie dzięki procedurze startu, bo auto wtedy startuje aż z 5000 obrotów. Pora na pomiar. Ach, pięknie to rusza. I wynik to 4,6 sekundy, czyli 0,2 sekundy szybciej niż deklaruje producent. Jak na 350 koni i 5-metrowe auto o masie 1920 kg to jest świetny wynik. Zrobiłem też pomiar w najwolniejszym trybie i bez procedury startu, wtedy wynik to 5,3 sekundy. Nadal super szybko. W ogóle szybka jest też reakcja na gaz. Zobaczcie sami. Jest bardzo ładnie, a skrzynia PDK jest super szybka. Brawo! Tylko szkoda tego wolantu, ten taki pstryczek na górze, no jakoś tego nie czuję. To, czego również komuś mogło zabraknąć, to dźwięk, a tym samym nieco emocji, bo jak wiemy, dźwięk je poteguje. Posłuchajmy, jak brzmi podstawowa Panamera z seryjnym wydechem i sportowymi końcówkami, chociaż te końcówki prawdopodobnie nie zmieniają brzmienia.
No słychać, że coś tam brzmi, jest cichutko i tak samo jest w kabinie. I ja to szanuję, bo to jest limuzyna, a jak ktoś chce więcej brzmienia, to trzeba wydać 16 tysięcy złotych na cały sportowy opcjonalny wydech i wtedy auto brzmi znacznie groźniej i lepiej. Swoją drogą, ja też miałem opcję w kabinie, jaką są termoizolacyjne i dźwiękoszczelne szyby, dzięki czemu auto jest kosmicznie ciche. Poważnie, przy 120 jest tak cicho, jak w niektórych autach przy 80 czy 90. No można rozmawiać szeptem. Brawo. Ale żeby nie było, że tylko słodzę, to silnik ten ma dziwną przypadłość, którą przy okazji któregoś testu już wspominałem. Otóż na wolnych obrotach delikatnie falują obroty. Minimalnie, ale czuć to w kabinie i to nie powinno mieć miejsca. Druga smutna sprawa to błędy. Błędy, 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 gdzie przez kilka dni wywalało mi na desce problemy z systemami bezpieczeństwa, znakami, asystentem hamowania, asystentem utrzymania na pasie ruchu i tak dalej. I to nie był problem brudnego auta czy tam brudnych czytników, bo nawet po myciu było to samo. Czasami wystarczyło zgasić auto i odpalić, a czasami nie. Dodatkowo co jakiś czas przestawiało mi się lusterko prawe i musiałem je poprawiać. Oj, wygląda to jak złe duchy Volkswagena. Słabo. Słabo, bo auto nadal prowadzi się fantastycznie, jest genialne czucie auta, napęd jest super wydajny, do tego miałem opcjonalną tylną oś skrętną, gdzie nie dość, że auto było bardzo zwrotne, jak na 5-metrową limuzynę, to dodatkowo w zakrętach szło jak po sznurku i dociskało nam jeszcze mocniej tył. To najlepiej jeżdżąca limuzyna na świecie. A z drugiej strony pneumatyka sprawia, że jest bardzo komfortowe i zaskakująco mało pali na trasie. Przy 120 miałem wyniki na poziomie 7,5 litra, a przy 140 8,5-9 i to mierzone z 4 osobami na pokładzie. W mieście jest oczywiście gorzej i minimum 12 litrów, a w korkach 14, 16 i w górę. Miło za to, że można mieć powiększony bak paliwa z 80 do 90 litrów. I jeszcze zanim cennik, to pochwalę światła, bo to były opcjonalne Matrix LEDy, które są klasą samą dla siebie. Poważnie, świecą rewelacyjnie. A jakby ktoś chciał, to Panamera może mieć hak i może ciągnąć przyczepę o masie do 2200 kg, a nacisk na hak to 100 kg, więc 4 rowery spokojnie przewieziemy, o ile to nie będą rowery elektryczne.
Dobra, to pora na cennik. Podstawowa Panamera kosztuje 552 tysiące złotych i ma dokładnie ten sam silnik co ta sztuka, czyli 2.9 V6 biturbo 353 konie, tylko ma napęd na tył. Z napędem na 4 koła, czyli testowana Panamera 4, kosztuje minimum 571 tysięcy złotych. A jak chcemy V8, to musimy wybrać odmianę GTS, która startuje od 792 tysięcy złotych. I to są trzy jedyne w pełni spalinowe Panamery bez wspomagania elektrycznego, bez wspomagania przez hybrydy. No i w przypadku Panamery opłaca się brać hybrydy, bo przykładowo Panamera 4 i Hybrid, czyli plug-in hybrid z tym samym silnikiem spalinowym, ale delikatnie zdławionym do 304 koni, ale ma silnik elektryczny, więc łącznie ma 470 koni i robi setkę w 4,1 sekundy, a nie 4,8. I taka Panamera 4 i Hybrid kosztuje o 3000 zł mniej niż Panamera 4. Tak, dobrze słyszycie. Panamera, która ma 470 koni, kosztuje mniej niż Panamera, która ma 353 konie. Tak, są wady. Panamera hybrydowa ma o 64 litry mniejszy bagażnik, ma bak paliwa 80 litrów, czyli można powiększyć do 90 i jest cięższa o 300 kg. Ale szczerze, w tym wypadku to są niemal żadne wyrzeczenia i po prostu kupno Panamery 4 się chyba nie opłaca. Lepiej brać wersję Panamerę 4 i Hybrid. A, i testowana sztuka nie kosztowała 571 tysięcy złotych, tylko jak widzicie kosztowała 721 tysięcy złotych. W Porsche płaci się naprawdę dużo za dodatki i to często takie małe. I odpowiadając na pytanie zadane w tytule, czy warto kupować podstawową Panamerę? Nie, nie warto. Nie warto, bo mocniejsza odmiana e-Hybrid jest tańsza. Tańsza i jest szybsza, ma więcej koni, mniej pali, a jej wady to delikatnie mniejszy bagażnik o dokładnie 64 litry, nie może mieć aż 90-litrowego baku, ma o 10 litrów mniejszy oraz waży 300 kg więcej. Ale przypominam, że jest tańsza, mocniejsza, szybsza, więc moim zdaniem lepiej kupić hybrydę plug-in. I wiem, że niemal zawsze uważam HEVy za bezsensowne rozwiązania, ale w tym wypadku sprawdzi się, zwłaszcza że pewnie każdy właściciel Panamery ma swój garaż, więc ładowanie w nocy baterii nie będzie stanowiło problemu. A co do samej Panamery, nadal jest to świetny wóz, ale niestety czuć już oszczędności. Plastikowe klamki, rysujące i skrzypiące piano black, przycisk startera, tylko zegary cyfrowe czy błędy systemów to rzeczy, których jeszcze kilka lat temu nie było w Porsche, a dziś już niestety są. Szkoda, bo to są takie małe rysy, które jednak przy tak nietuzinkowym aucie nie powinny się pojawić. To mnie zawiodło. Ale poza tym samochód genialnie się prowadzi, jest super komfortowy, wyciszony i bardzo dobrze wygląda. I co ważne, nawet z podstawowym silnikiem ma świetne osiągi. A jak chcecie, żeby nieco lepiej brzmiał, to polecam opcjonalny cały wydech sportowy. Cześć!